Dwudziestego ósmego maja. Kocham, co mi Bóg daje i zadaje. Ja jestem zawsze zadowolona z tego, czego Bóg ode mnie żąda. Nie niepokoję się tym, czego On domaga się od innych i nie myślę, że mam więcej zasługi, ponieważ więcej żąda ode mnie. To, co Bóg chce ode mnie otrzymać, jest akurat tym, co mi się podoba i co wybrałabym, gdybym miała możliwość. Zawsze znajduję swoją piękną cząstkę. Amen. Módlmy się. Ucz mnie, Jezu, coraz głębszej akceptacji własnej drogi. Ucz kochać to, co dajesz, zadajesz, wymagasz czy proponujesz. To jest mądrość serca dająca pokój, mądrość, o którą proszę. Amen.